Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania różnic w drzewie genealogicznym, pokolenie Czarna Owca. No i witam się z Wami z główną bohaterką tego pokolenia, Chloe Baker, która jest najmłodsza z rodzeństwa poprzedniego pokolenia białego płotu, tak zwane nieidealne życie. Tak, tak, to niestety wyrodna córeczka tatusia. No i jak już widzieliście, no Mówiłam, że nie będzie tutaj dużo cutscenek, ale wychodzi na to, że no muszę tu jednak trochę nabudować tą historię, więc trochę was nimi pomęczę. Wiem, że są fani cutscenek, wiem też, że są przeciwnicy cutscenek, to znaczy osoby, które jednak wolą rozgrywkę. No, ja lubię, szczerze mówiąc, to i to. No najbardziej po prostu lubię grać w Simsy, więc rozgrywka zawsze u mnie wygrywa. Ale no, musicie troszeczkę tutaj wytrzymać ze mną jeszcze chwilę. O matko, my tu mamy za mało łazienek. Bo no jak już mówiłam, muszę zrobić takie wprowadzenie do tego pokolenia, a w międzyczasie zadbać o to, żeby te dzieciaki mi tutaj nie poumierały. Dzieci, jak wy się macie? Czy wy się ogarniacie? No tak średnio bym powiedziała, średnio. <laughs> No ale dobra, Chloe. Słuchaj, dziewczyno, czy my chcemy, może odrobimy tę lekcję? Może żeby ojciec się jej nie czepiał, niech odrobi lekcję. Kto na pewno odrobi lekcję, to girl, proszę, nie ty. <laughs> Nie, słuchajcie, dobra, ja to sprzedaję. Ty weź, idź, odrób lekcję, młoda. Wy na pewno byście odrobili lekcję. To jest obowiązkowe. A ty, skarbie, nie masz gdzie odrabiać? Będziesz tutaj razem z Riverem. No dobra. I Kai na pewno też by odrobił lekcję. Reszta myślę tak średnio. Ty jesteś czwórkowa, więc jest całkiem nieźle. Ty też jesteś czwórkowy. Jest w porządku.
Larva.
Nie wiem, dlaczego akurat Adele ze wszystkich dzieci wybrała Sky, żeby jej pomagać w lekcjach.
Joy Snurps.
Czy ty przyszłaś? Nie, ona dosłownie z nią poszła tylko porozmawiać. Dobra, dziewczyny dobrze się tutaj dogadują. O, ożywiona rozmowa. Skarbie, nie zachowuj się w taki <laughs> sposób dziwny.
Chimere Gabine Slawfish.
No ale dobra, słuchajcie, czekajcie. Zrobimy tutaj dwie rzeczy, bardzo ważne dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy tu... Czyste, suche, wyładuj i połóż pranie. Czyste, wilgotne, okej, patrzcie, co tu się dzieje. Mamy 8 simów w tym domu, więc sytuacja jest dosyć napięta, powiedziałabym delikatnie. Co do Erika, to ciekawa jestem, czy ktoś tu przyjdzie. Albo nie, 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 nie zatrudniaj. Ty jesteś sprytny. Z tego, co pamiętam, to Erik dobrze ogarnia majsterkowanie. Tak, ma 10. poziom, więc to jest nie dość, że cudowny facet, lekarz, chirurg, dyrektor szpitala, to jeszcze wszystko w domu naprawi. No, złoty człowiek. O, chcesz się zachowywać przyjaźnie wobec Adele?
Cudownie, Kaj, ty odrabiasz. Co? Za co ja dostałam pieniądze? Cieszę się, że nie znudziły cię jeszcze moje dowcipy o lamie. Mam wrażenie, że świetnie mnie rozumiesz. O. Aha, Erik po raz pierwszy w życiu odczuł efekty powodzenia. Tak, teraz mi się wszystko tutaj będzie odpalało. Wszystkie nowe dodatki, bo bardzo dawno nie grałam tutaj w różnicę. Więc tak naprawdę teraz dopiero będą mi się odpalały te wszystkie relacje rodzinne i tak dalej, i tak dalej. Skarbie, ty miałaś... O... <laughs> Nie tak miałaś to odłożyć. Słuchajcie, nie. Psychicznie nie wytrzymam z tym. Dobra. Wy... Co? Trudna? Sky i Robin mają trudną dynamikę rodziny? No dobra. Nie dogadują się. Wiecie co? Ja myślę, że to przez to, że właśnie Robin pomógł Chloe w podpaleniu tego auta nauczyciela od baletu. Myślę, że Sky też ma do niego pretensje. Niech mają taką dynamikę. Pasuje mi to tutaj do tego, a w międzyczasie tego się pozbywam, tego nie chcę. Boże, Adele, proszę cię. Ja wiem, że to wszystko moja wina. <laughs> Że mogłam jej tu dać do zrobienia coś konkretnego. Wyładuj i przenieś włóż do suszarki. Może tak to zrobimy. River i Chloe, tak, mają dynamikę kawalarzy, tak. Z kolei River również pomógł Chloe w podpaleniu tego auta. I no myślę, że tak, oni się bardzo lubią. On zresztą na poprzedniej cutscence powiedział do Sky, że nie ma zamiaru się nie odzywać do Chloe, tak? Będą razem ze sobą rozmawiali tak, jak rozmawiali do tej pory, więc tak. Super, świetnie się to tutaj układa. Ty przeszukaj kieszenie. Także tak, dzisiejszy odcinek to będzie chaos. Pozdobywamy sobie odczucia, dynamiki w rodzinie. No i tak to na razie będzie wyglądało. Sorry, niestety. Z każdym odcinkiem myślę tej rozgrywki będzie trochę więcej. Ale też no zobaczymy, jak to wyjdzie, bo póki co powiem wam, mam rozmach z tymi cutscenkami i następny odcinek również zapowiada się, że będzie tam trochę oglądania. Bo na razie mamy taki, powiedzmy, wstęp do tego pokolenia. Nasza główna bohaterka jest jeszcze nastolatką i tak jak mi doradziliście na Discordzie, dałam jej na razie aspirację nastolatkową, szybkie życie. My jej raczej nie ukończymy, bo ten wiek nastoletni myślę, że potrwa jeszcze 4, tak maksymalnie myślę 4-5 odcinków.
Jejku, może 6. Później przejdziemy do takiej stricte mocniejszej fazy tego pokolenia. No tutaj zdecydowanie więcej się będzie działo, myślę, ale tutaj też będziemy bardziej skupieni na jednostce niż na rodzinie. No dobra, ale słuchajcie, myślę, że sytuacja jest dosyć opanowana. Kładziemy wszystkich spać. Ja chyba jutro będę musiała po prostu pół dnia prać pranie. Nie ma innego wyjścia, <laughs> bo się po prostu zakopiemy w brudnych ciuchach. Adele ma małą pobudkę na siku o 2:00 w nocy i zgadnijcie, co będziemy robili. No zgadnijcie. <laughs> Tak, idziemy do piwnicy nadganiać pranie. Emocjonujące. A jutro, wiecie, jak dzieciaki będą w szkole, to może sobie w sumie spać nawet pół dnia. W międzyczasie wstali też chłopcy, jedzą śniadanie. To chyba na... O, to Kaj zrobił steki z grzybów, ale słodko. Oj, Kaj, i ty masz chyba nawrót trądziku. Zaraz coś z tym zrobimy. I powiem wam, że tak mnie wytrąciło z równowagi coś, że aż poszłam Adele ćwiczyć jogę, bo ja tutaj piorę, opróżniam, a chłopacy w międzyczasie brali prysznic, przebierali się i wszystko dorzucali mi tutaj do kosza, więc no krew mnie zalała. W tym momencie dziewczyna nam się tutaj relaksuje, bo no nie mamy czasu na negatywną energię w naszym życiu. Zresztą Adele wyskoczyło tutaj, że ma odstawienie aktywności, w związku z czym jest nieswoja, no to musimy coś z tym zrobić. Ale, chłopcy, Kaj, ty zmywasz naczynia. Mógłbyś też pozmywać po bracie, bo on jest niechętny. Tobie brakuje zabawy, słuchasz sobie muzyki i chyba na nic więcej cię, człowieku, nie stać. Dobra, w międzyczasie... Czy coś tu się zepsuło? O matko, co tu się dzieje? Weź to napraw, chłopie. I skorzystaj. I pójdziemy zjeść śniadanie. Mam jakąś czarną pasę. Dobra, tak. A ty gdzie poszłaś? Przeszukaj kieszenie. O, mamy jakieś przebłyski. Wyładuj i odłóż pranie. No to skoro już tu jesteś, to możesz to zrobić. No coś tam kochasz tą swoją mamę. Oczywiście, że kocha, ale wiecie, będzie się buntowała przeciwko niej.
Nie ma co do tego wątpliwości. Ja w ogóle chyba wskoczę jeszcze na chwilkę do kasa i pokażę wam, co ja tam nowego naszej dziewczynie zarzuciłam do ubrania, bo zaczęłam trochę już zmieniać jej styl. Ojciec się tu męczy z nastoletnią muzą. Kto to włączył w ogóle? To nie moje tempo. Co to za okropne dźwięki? <laughs> Erik nie znosi muzyki pop. No tak, klasyczna, tylko klasyczna. Matko, ale tu jest z rana harmider. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pewną osobą, ale ona zdaje się za mną nie przepadać. Jak sprawić, żeby mnie polubiła? Po prostu zachowuj się przyjaźnie. Myślę, że to coś, co by powiedział Erik. Młoda co? O matko, no i mi się pochorowała. Za dużo prania w życiu szkodzi, tyle wam powiem. O Jesus, dziewczyno, ty musisz się jeszcze wysikać. Hono tu. Chodź no tu. I jeszcze musisz zdążyć ogarnąć temat kąpieli. Weź szybki prysznic. A ty? Nie, no ty jesteś zadbany generalnie. Dobra, River ma się dobrze. Chodź tutaj, chłopie. Nic mnie nie trzyma. Styl życia szczęśliwego singla. Dobrze, dobrze, ale no dziewczyna by ci się przydała, tak czy siak. Erik, ty po prostu myślę, że przecierpisz to, co? <laughs> Wszystkim dzieciakom się ta muza podoba, więc musisz przecierpieć. Najlepsze jest to, że jest już 7:00, a ja dopiero zauważyłam, że Sky jeszcze nie wstała. <laughs> Musiałam ją obudzić. Dla niej biednej nie zostało jedzenia już w ogóle, więc zje sobie tylko na szybko płatki. I o proszę, kto tu będzie ogarniał naczynia? No kto? Robin, tego się po nim nie spodziewałam. Czy ty idziesz się wykąpać, dziewczyno? Tak. Dobrze, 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 dobrze. Prawie, że idealnie. Mama zaraz się ogarnie. Mama musi tutaj już przygotować coś do jedzenia, więc wyrzuć zepsute jedzenie i coś ugotuj. Dobra, co by tu zrobić? Coś na obiad już zrobimy, jak dzieciaki wrócą. Tylko co? Talerz pełen protein? Może? Tak na zdrowo? No dobrze. Nowe życie, nowa Adele. Niech będzie. Dobra, a ja wam jeszcze zapomniałam coś pokazać. Czekajcie, bo tu w związkach, gdzie ja mam tego Zaka? Zak, otwórz profil. Co wam chciałam pokazać, to to, że tak jak na cutscence poprosiłam Chloe, czy Zak mógłby być jej mentorem, mentorować ją w temacie programowania. Więc w najlepszym wypadku to symbiotyczna relacja oparta na ciekawości i szacunku. W najgorszym zaburzona dynamika sił pełna niespełnionych oczekiwań. Podoba mi się to nawet. Ogólnie, jeśli chodzi o Chloe, to Pierwsze wrażenie, jakie wywołał na niej Zak, to dobrze być w pobliżu. Od razu po spotkaniu z tym simem Chloe ma wrażenie, wyraźne wrażenie, że jest w dobrym humorze i fajnie jest być w pobliżu. Jest też pod wrażeniem. No pewnie chodzi po prostu o jego umiejętności programowania, może nie tylko. Zachary z pewnością wie, co robi, a Chloe darzy go ogromnym szacunkiem. I z drugiej strony bardzo ciekawe odczucie ma Zak w stosunku do niej. Ten sim wydaje się dość intensywny, jakby chciał przykuć twoją uwagę, dać ci swoją i nigdy nie pozwolić ci się odwrócić. Może wydawać się to denerwujące, ale ma to też swój urok, bycie jedynym przedmiotem czyjejś uwagi, by czuć się naprawdę widzianym, więc powiem wam, aż mam ciarki, bo no tak mi to do tego pasuje. No więc taka jest tutaj na razie dynamika, jeśli chodzi o Zaka i o Chloe. Jak widzicie, Chloe zacieśnia wokół Zaka swoje macki. Czy jest to szczere? Myślę, że w pewnym sensie tak. Czy chce coś z tego dla siebie wyciągnąć? Na pewno. Jak się dalej to potoczy? No musicie oglądać po prostu kolejne odcinki. <laughs> A jeśli chodzi o ten, to myślę, że już sobie zakończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, tak żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!